Miałaś jakieś, nie wiem, takie bodźce w swoim życiu, które przyciągnęły ciebie do motoryzacji? Co było takim pierwszym czynnikiem u ciebie?
Wiesz co, u mnie w rodzinie wujek Mario Graziani, mm, Włoch, jeździł rajdy, w rajdach. Słuchaj, on jeździł w Automobil Klubie Morskim u nas tutaj w Gdyni.
Mhm.
Także przeprowadził się, wiesz, do Polski. Gdzieś, wiesz, pamiętam, jak przez mgłę, ale pamiętam tą czerwoną Alfa Romeo, gdzie, wiesz, w środku były te fotele kubełkowe, to było przekozackie wtedy, wiesz, jako mała dziewczynka, która, wiesz, miała w głowie tylko ojej, kucyki, konie, ja będę sportowcem, pojadę olimpiadę w jeździectwie, ale gdzieś to zakiełkowało, gdzieś to zakiełkowało.
Mhm.
Później też trenując jeździectwo, miałam kolegę, który zaczął jeździć w rajdach. Sprzedał swojego konia i mówi, inwestuję, będę startował. Ja mówię, super, nie?
Mhm.
I tak mi było trochę żal, nie? Że ja nie mogę, <laughs> że nie miałam takich możliwości jak on. I on powiedział, może chcesz być moim pilotem?
Mhm.
A ja, nie, ja kiedyś będę jeździła. Jeszcze nie wiedziałam, w jakiej dyscyplinie motorsportu, ale stwierdziłam, że tak. I wiesz, nie minęło kilkanaście lat i wiesz, to był taki moment, kiedy już byłam tak, wiesz, już dotykałam takiego dna i już mówię, a dobra, no to teraz trzeba się odbić. I wiesz, nigdy nie włączałam telewizora i mówię tak, dobra, to teraz. I reportaż z Bartkiem Ostałowskim. I tak siedzę i tak patrzę i mówię, kurczę, jak on może, to czemu ja nie mogę? I wiesz, internet, kto się zajmuje driftingiem w Polsce? Zadzwoniłam do Arkadiusza Dudko i mówię, dzień dobry, jestem Blanka Turska, jeżdżę konno, chcę driftować. Słuchaj, śmiech. I on to pamięta do dzisiaj. Śmiech. I ja mówię, mhm, fajnie. Ja mówię, no dobrze, okej. A wiesz, co to jest drifting? No tak, widziałam. <laughs> W filmie. Mówię, dobra, to przyjedź do Poznania. Mówię, okej, kiedy? Za dwa dni, dobra. Pojechałam, słuchaj, miałam L dwieście, pick-upa. Jechałam do Poznania z Gdyni.
Mhm.
Przyjechałam i on tak się na mnie patrzy, tym przyjechałaś? Ja mówię, tak. <laughs> Mówię, aha, okej, no dobra, no to jedziemy. Słuchaj, pojeździliśmy, pojechałam na tor, zobaczyłam, co to jest drifting i mówi, no dobra, tak.
Na torze Poznań byliście?
I mówi, to teraz przyjechał po lody, to my cię przewieziemy. Ja mówię, zobaczysz, czy to jest to, co chcesz robić. I słuchaj, oni mnie przewieźli. Jak ja zobaczyłam, że oni jadą, wiesz, tak blisko siebie, ja mówię, tak, to jest to.
No.
Później powiedział mi o kosztach, więc czar prysł. I mówi, to zanim sobie kupisz samochód, a ja mówię, ale ja już kupiłam. <laughs>
<laughs> Wtedy już miałeś Skyline'a kupionego? Nie.
Nie, B M W E trzydzieści sześć z silnikiem M pięćdziesiąt B dwadzieścia pięć, także dowiedziałam się, że to jest najlepszy samochód na początek, bo jak coś rozwalisz, to nie jest to takie kosztowne jak w Nissanie.
Mhm.
Jeździłam chyba tym samochodem półtorej roku.
I później sprzedałam swojego najlepszego konia, bo postanowiłam, że kończę z jeździectwem i jednak zabieram się za motorsport. Daje mi to więcej adrenaliny, spokoju i jest to, jest, wiesz, kontakt z ludźmi. Jest kontakt z ludźmi.
Mhm.
Nie siedzisz w stajni zamknięty na hali, tylko jednak wychodzisz do tych ludzi.
A możesz mi powiedzieć, ile y, kosztuje taki koń?
Wiesz co, różnie. No teraz ceny są ogromne, ale yy, wiesz co, powiem tak, starczyło mi na Skyline'a i na cały sezon jeżdżenia.
Mhm.
Także sprzedałam swojego na, najlepszego konia za tamtych czasów.
To ładnie. Mhm.
Wiesz, Skyline też nie pochłaniał tak dużo opon, jak ja teraz muszę palić.
Tak, no bo trzeba zaznaczyć, że musisz palić teraz więcej, bo zwiększyła się moc.
Tak, tam było, wiesz, na początku niecałe trzysta koni w tym Skyline'ie, ale wiesz, jak przesiadłam się na seryjnym, do seryjnego samochodu, to powiedziałam, nie, ja już nie wsiadam do tej B M ki. Ja zostaję w tym Skyline'ie, gdzie to miał być, wiesz, projekt na przyszłość.
Mhm. No.
<laughs> Nie, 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 nie. To już było, wiesz, to już było miłość. To już była od razu miłość, także...
A od początku ci się podobał R trzydzieści trzy?
Tak, R trzydzieści cztery nie chciałam, bo chciałam mieć taki bardziej kobiecy samochód, a wiesz, to jest... No dobra, jak wtedy...
No jest bardziej opływo- opływowy, no.
Tak, tak, no, tak, tak, tak. Więc y, był Skyline, y, natomiast y, był to bardzo ciężki samochód, ciągle się psuł. Y, faktycznie y, Bugs, który mi złożył silnik, ten silnik, słuchaj, bo zabiłam dwa airbagi.
Mhm.
Y, Bugs mi w końcu złożył w Szczecinie silnik, który przetrwał trzy sezony. E, Super, airbag trzy sezony. Natomiast dopiero po jakimś czasie trafiłam na Bartka Stolarskiego, który ustawił mi ten samochód, wystroił i dopiero wtedy on zaczął jeździć.
Mhm.
Ale nie był to samochód taki, którym mogłabym powalczyć, więc gdzieś w tle budował się Nissan, na którego czekałam trzy lata, dwieście S X.
A skąd w ogóle decyzja na to, że właśnie to był ten dwieście S X S czternaście, tak?
Wiesz co, yy, zawsze chciałam mieć S czternaście i zawsze chciałam mieć dwa J Z i tak się stało.
Mhm. Okej. A dlaczego chciałaś mieć S, S czternaście? Co ci najbardziej się tam podoba?
Wiesz co, obserwując całą scenę driftingową, wydaje mi się, że to są chyba najlepsze samochody yy, do wygrywania.
Mhm.
Nie mówię, że wiesz, yy, mój samochód jest do wygrywania od razu, ale yy, faktycznie to są auta, którymi jeżdżą najlepsi zawodnicy.
Okej. A,
I robią najlepsze wyniki.
a co widzisz, y, co według ciebie powinno być w takim aucie do wygrywania? Co y, dla ciebie ma największe znaczenie, jeśli chodzi o prowadzenie auta?
Kierowca.
<laughs> No to wiadomo, no bo tu trzeba powiedzieć, że masz rację, bo widziałem auta, którymi się nie da jeździć bokiem i ludzi, którzy jeździli <laughs> tymi autami bokiem.
<laughs> Tak.
Więc to jest fakt.
To są trudne pytania. Słuchaj, już jest technologia tak rozwinięta, że e, dajmy to tym, którzy się na tym najbardziej znają.
Mhm. No bo trzeba tak zaznaczyć chyba to, że w driftingu teraz powoli zaczynają się pojawiać jakieś ograniczenia, jak F I A weszła w ten sport i powoli się tworzą jakieś, w Mastersach też mamy, w Drift Masters powiedzmy mamy jakąś większą ilość ograniczeń co do konstrukcji samochodu.
Mhm.
Natomiast ogólnie w porównaniu do innych motorsportów to jest chyba, to są takie klocki Lego, gdzie tak naprawdę jest bardzo duża możliwość łączenia różnych elementów z różnych samochodów i tworzenia swoich projektów.
Tak, oczywiście. Słuchaj, nieograniczona moc przede wszystkim, także tutaj można poszaleć i myślę, że to jest jedyny chyba z motorsportów, gdzie faktycznie y, można, wiesz, jakąś mieć twórczość w tym wszystkim.
Tak, no i ludzie też właśnie szukają tej równowagi pomiędzy mocą a przyczepnością, no bo y, też y, albo kolejnym elementem może być to, że przy za dużej mocy za szybko nam opony schodzą, tak? I nie możemy przejechać nawet dwóch pełnych przejazdów na jednym komplecie i tak, tak też bywa.
Wiesz, mi starcza na razie siedemset czterdzieści koni i uważam, że to jest dużo. Natomiast zobaczymy, co będzie w przyszłym sezonie. Bardzo mocno walczę o to, żeby zdobyć licencję Masters w Drift Open, czyli do tej wyższej klasy. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo opuszczę dwie rundy. Na razie jestem trzecia, mimo opuszczenia jednej rundy jestem trzecia w klasyfikacji generalnej.
Mhm.
Żeby dostać bilet do klasy Masters, trzeba stanąć na podium.
Okej.
No ale walczymy, jeszcze został nam Toruń.